Cześć kochani, z tej strony Fisimisi Mieszka i Marysi. Dziś pokażę Wam, jak będę otwierać yy, pudełeczko z domkiem Moji Pops, seria czwarta, najnowsza, i saszetkę z serii czwartej, najnowszej. Dobrze, najpierw otworzymy może sobie saszetkę. Tutaj mamy taki, takie miejsce, żeby sobie pociągnąć i raz, dwa, trzy. Patrzcie, jaką ładną mamy choinkę. Tu mam emotkę i teraz zobaczymy, jaką ma drugą emotkę. O, taką ze łzami. To może ją zostawimy uśmiechniętą. O, taką. Jest wesoła, ale taka ukazująca trochę inną emocję. Dobrze, teraz przejdźmy do większego zestawiku, czyli do takiego pudełeczka. O, tu mamy folijkę i musimy ją otworzyć. Tu biorę nożyczki. Tu mam już taką dziurę i teraz przecinamy. Już mam pudełko bez folii. Tak, tu jest folia. I teraz tutaj mam takie miejsce, żeby nacisnąć i otworzyć. Tu. Więc raz, dwa, trzy. O, trudno to się pociąga. I jaki mamy domek? Taki mamy domek. Tutaj ma brokatowe, bo każdy domek z tej serii ma brokatowe. Tu mamy takie taką pokazywkę. Takie myśli jakby tego Moji Popsa. Taki domek ładny. Morski chyba gdzieś Moji Pops się nam trafi. Dobrze, tu mamy saszetkę z Moji Popsem, więc na raz, dwa, trzy. O, coś trudno idzie. Sobie natknę i raz, dwa, trzy. Popatrzcie, jaki ładny wielorybek. Śliczny. Tak, jest on morski. Tutaj mamy taką dziurkę. O, czekajcie, pokażę. Widzicie? I ją sobie tutaj przyczepiamy. I mamy takiego Moji Popsa w domku. Ale ma taką trochę jakby przestraszoną minkę, więc może ją zmienimy. Zobaczymy, jaką ma. O, i to się nazywa wesoła minka. Śliczna jest. I mam takich zdecydowanie więcej i mam też dużo takich domków. Zaraz Wam je pokażę.
Dobrze, to już mam mm, swoją całą kolekcję tych Moji Popsów. Tam jest też trochę Super Zinksów. O, widzicie? Takich trochę tam jest Super Zinksów. Tu mam całe pudełeczko z tymi Moji Popsami. Wyciągnę je wszystkie. Tu mam jeszcze scenki z drugiej serii. O, już wyciągnęłam. Tu jest moja cała sterta ta Moji Popsów. Mam takiego pieska, taką doniczkę, autobusik, reniferka, takiego jelonka, perfum, taką scenkę mam, loda też takiego mam. Dużo mam tych Moji Popsów, jak tu widzicie. Drzewko, kawa, latarenka. Latarenka jest rzadka. Tutaj ma brokacik. Kibelek. Ten kibelek. O, czekajcie, tu jest kibelek. Jest śmieszny, ma, ma nawet taką obrzydzoną minkę. Śmieszną. No, to jest mój Moji Pop z serii trzeciej, czyli z serii Pop, który był mój pierwszy z serii Pop. Tak mi się chyba wydaje. To są płatki śniadaniowe. To jest sushi. To jest kwiatek. To jest arbuzik. To jest też z serii Pop. Perłowy, czyli rzadki. Bardzo rzadki, ale nie najrzadszy. Torcik. Mamy króliczka, szejka, książkę, gofra. Zjadłabym sobie takiego gofrawy. Walizeczkę, taki też plecaczek można powiedzieć. Odkurzacz też z serii Pop, czyli trzeciej. Kotek, słodki mały kotek. Ten wielorybka, tego Wam już pokazywałam z serii czwartej. O, to jest też z serii czwartej, z tej serii nowej. Kompas. A tu jest wanna. I tu słoneczko z serii pierwszej, którego niedawno sobie kupiłam. To znaczy ciocia mi kupiła. Tu Yy, serwis do herbaty, taki dzbanek. Też mi go ciocia kupiła. Z serii pierwszej. Tu mam księżyc. Pasuje do słoneczka, tak księżyc i słoneczko, prawda? Tu mam torebeczkę, która była razem z sushi. O, z tym sushi. W pudełeczku. Teraz mam jeszcze takiego misia. Takiego szopa. Szopa pracza. Tą czapkę też sobie wczoraj chyba kupiłam, albo przedwczoraj. Z serii czwartej. Bucika. Z serii drugiej. A to jest y, miotełka z serii trzeciej. Telefonik, on jest chyba z pierwszej albo z drugiej serii. On jest ultra rzadki, ale nie jest najrzadszy, bo jeszcze z tych ultra rzadkich jest najrzadszy. Ten też jest perłowy i jest też ultra rzadki, ale nie jest najrzadszy. Perłowy skunksik. Mam jeszcze perłową malinkę, o której bardzo marzyłam. Bardzo się cieszyłam, jak ją dostałam. Ona jest z serii Pop, czyli z serii trzeciej. Jest ultra rzadka, ale nie jest najrzadsza. Tu mam jeszcze pralkę z serii Pop. Ona też jest ultra rzadka, bo jest perłowa, ale nie jest najrzadsza. To mam sówkę. Tu mam konewkę. Tu mam hamburgera. Tu mam grzybka. Tu mam szminkę, pomadkę taką do ust. A tu mam konika. Był mój pierwszy albo drugi z serii drugiej. Tu mam radyjko. Tu mam tą choinkę, którą wam już pokazywałam. Tu mam nożyczki z serii Pop, czyli z serii trzeciej, jak już mówiłam. I tu mam mikrofonik. Tu mam, teraz wam pokażę domki. Tu jest ten domek, co już go Wam pokazywałam. A tu mam taki domek. Mam takie dwa domki. O, widzicie? Mam takie dwa domki, ale można powiedzieć, że mam takie trzy domki. O, czekajcie. Takie domki. Czekajcie, o. Widzicie? Tu są te domki. Mam takie dwa.
I mam, można powiedzieć, że mam takie trzy właśnie, bo mam jeszcze taki, ale rzadki. Taki rzadki. Właśnie z perłową pralką. Bo pralka była moja pierwsza jako perłowa. Mam jeszcze taki domek. Taki domek. Taki domek. O, mam też takie dwa domki. Mam taki domek. I mam taką scenkę z drugiej serii i tu obkręca się i zmienia się sanek na łyżwy. Tu mam też taki taką scenkę, która zmienia się z, z pontona na ognisko. Tu mam jeszcze taki domek, już go chyba pokazywałam. O, i mam taką scenkę z serii pierwszej, która tylko jest taką scenką, nie ma tutaj nic obrotowego. I tu frytka tki sobie śpią, a tu piesek płacze ze śmiechu, że tak mu się podoba. Jak już widzieliście wszystkie moje, ją całą serię Moji Pops, widzieliście, jak otwieram Moji Popsy, to już się chyba żegnamy, co? Bo to już było wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie i oglądajcie resztę moich odcinków na tym kanale. Narka! Żegnam Was, choinko!
A ja żegnam was jako wieloryb. Nara!